Mity na temat abdominoplastyki. Myślę, że głównym mitem na temat abdominoplastyki jest, że po tym zabiegu brzuch zawsze będzie płaski. To przede wszystkim jest zabieg, który zwiększa napięcie nam ściany brzusznej. Jeśli wyjściowo tej tkanki tłuszczowej było tam więcej, to brzuch będzie napięty, ale to nie będzie super płaski brzuch. Trzeba albo najpierw schudnąć do takiego zabiegu, a jeśli, dajmy na to, tkanka tłuszczowa jest w tym miejscu wysoce oporna na schudnięcie, to przeprowadzić zabieg liposukcji. Wtedy uzyskamy właściwe napięcie i płaski brzuch. Następnym mitem jest to, że nie jest to zabieg, który odchudza. Tak? Tak jak liposukcja, tak samo abdominoplastyka nie odchudza. Musimy mieć dobre warunki, czyli tkanki tłuszczowej musi być co najwyżej ciut więcej. To może być nadwaga, lekka nadwaga, duża nadwaga także będzie przeciwwskazaniem do abdominoplastyki.